Cześć, Strefa Agile z tej strony. Dzisiaj a troszkę Wam opowiem o tym, co się może wydarzyć we wrześniu i w październiku tego roku, ponieważ bardzo dużo jest predykcji i oczekiwań. To po pierwsze, po drugie, wrzesień i październik są takimi specyficznymi miesiącami, jeżeli chodzi o rynki kapitałowe, ze względu na to, co się w nich działo. A dzisiaj w różowej koszuli, ale to jakby podziękowanie dla jednego z moich wiernych słuchaczy, Tadziu, wszystko super, dzięki bardzo, zaczynamy z tym odcinkiem, także lecimy. Ale oczywiście zanim zaczniemy, pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią i nie ma charakteru porady inwestycyjnej. A najlepszą inwestycją oczywiście jest inwestowanie samego siebie. No i zanim zacznę, to Nvidia nam wyskoczyła, ale zacznijmy od tego. Wrzesień i październik, tak? To te dwa miesiące, które są miesiącami bardzo charakterystycznymi, ponieważ wrzesień jest miesiącem statystycznie najgorszym ze wszystkich miesięcy w historii, a październik, listopad i grudzień to tak naprawdę trzy najlepsze miesiące, jeżeli chodzi o stopy zwrotu, o to, co się działo, z taką gwiazdką, że w październiku miało, znaczy dochodziło w historii do największej ilości krachów giełdowych, tak? Mówimy o takich spadkach i tak dalej. A ja Wam pokażę jakby, jak ja podchodzę do tego września i października, czyli taka bardzo krótka perspektywa, ale bardzo konkretna i co zamierzam i jakie są opcje, bo uważam, że jeżeli ma się plan, a jeżeli się ma strategię, no to w tych okresach takiej dużej zmienności, okresie, kiedy ta psycho-, psychika może trochę szwankować, warto wrócić do a, tych podstaw. Więc e, powiem Wam tak. E, jak widzicie, stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych są na absolutnie rekordowych poziomach. Doszliśmy do takiego momentu, że stopy procentowe są wyższe od inflacji w Stanach Zjednoczonych, czyli mówiąc tak e, bardzo profesjonalnie, e, realne stopy procentowe są dodatnie. Tak? Co w związku z tym? W związku z tym jest to taki okres, który się zdarza bardzo często, kiedy obligacje są tymi instrumentami, które no, mogą dać więcej w krótkim okresie czasu niż akcje. No i właśnie w tym miejscu jesteśmy. A taka rzecz miała miejsce kilkanaście lat temu przy kryzysie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym. Mamy też teraz taką aktualnie sytuację. Więc jedni inwestują właśnie w obligacje dzisiaj, jakby w odpowiedzi na to, że może dojść do pewnego załamania na przełomie września bądź też października. I to na pewno jest ciekawa propozycja. Można inwestować w długoterminowe obligacje poprzez E T F-y, czy T L T, czy też krótsze E T F-y właśnie na obligacje amerykańskie, które notabene dają cztery do pięciu procent odsetek. Jest to na pewno jedna taka forma zabezpieczenia się przed ewentualnymi spadkami. Druga, a to od razu ja powiem, że ja nie jestem jakby super zwolennikiem tego typu rozwiązań. One są w mojej ocenie i dla mojego podejścia zbyt defensywne. Uważam, że można to wykorzystać w trochę inny sposób. Druga kwestia to jest to, co już często tu komunikowałem, czyli zbieranie tak naprawdę dolarów. Tak? Zbieranie dolarów polega na tym, że w mojej ocenie, patrząc czy na indeks dolara, tu macie indeks dolara akurat w tym momencie, też kurs, a nawet do złotówki jakbyśmy wzięli, ten obszar, który ja definiowałem między cztery zero siedem i niżej, e, uważam za bardzo dobry przedział do kupowania dolarów, czyli tak między, powiedzmy między cztery dziesięć a trzy dziewięćdziesiąt pięć ostatnio, bo to taki, e, takie wahanie było. E, zbieranie dolarów tym, e, na tym poziomie po to, żeby je później zainwestować, jest jakby dla mnie strategią, którą ja wolę niż kupowanie obligacji. To nie oznacza, że jest to, jeszcze raz powtórzę, jeden z niewielu momentów w cyklu koniunkturalnym, kiedy trzymanie obligacji jakichkolwiek, czy to amerykańskich, czy też polskich, ma sens. Ale wracając do dolara, tak, zbieranie dolara, ponieważ ja uważam, że dolar w tym okresie jest na dołku, bo jeżeli miałyby przyjść jakieś wahania, czy jakaś zmienność na rynku, oczywiście dolar się umocni, więc ja bardzo mocno zbieram tego, tego dolara, co powoduje raz, że mam więcej dolarów, a dwa, no są to dolary na razie niezainwestowane i jeżeli by doszło do jakichś spadków, to powiększa moją poduszkę płynnościową, czyli ilość gotówki, którą mogę wykorzystać do zakupów akcji. Na dzień dzisiejszy u mnie to się waha między piętnaście a dwadzieścia procent, jeżeli chodzi o aktywa takie bardzo płynne typu dolarowe. Musicie pamiętać, że też mam bardzo dużo fizycznego złota, które też mógłbym ewentualnie wykorzystać. Zależy to od spadków na rynku. Także w ten sposób jakby się przygotowuję do, do spadków, ale także jeżeli miałoby dojść do jakiegoś ruchu spadkowego, na co mamy wiele różnych potwierdzeń związanych z negatywną krzywą rentowności, z ruchami insiderów, jest tych informacji negatywnych więcej, które przemawiają za spadkami, więc warto jakby się przygotować do tego, ale ja podchodzę do tego w ten sposób, że najbardziej przewartościowany rynek, czyli rynek, który bardzo mocno wpłynął na wzrosty w ostatnim roku na S and P, to rynek technologiczny ciągnący, ciągnięty, tak, był przez Nvidię i te astronomiczne wzrosty, zresztą, które widać tutaj na, na wykresie, gdzie ta spółka urosła kilkukrotnie, także mając za sobą oczywiście fantastyczne wyniki finansowe, które przy tej wycenie pokazują, że te wyniki finansowe powinny być utrzymane przez kilkadziesiąt najbliższych lat, co w mojej ocenie jest nierealne. No to ja wolę jakby, tak jak w jednym z ostatnich filmów mówiłem, zagrać przeciwko rynkowi i wybierając do tego jedną ze spółek, która jest w pierwszej dziesiątce największych spółek, która jest w mojej ocenie skrajnie przewartościowana. Tak, także um, podsumowując jakby ten fragment e, przygotowania ewentualnego do spadków, to jest to dobry moment, żeby posiadać obligacje amerykańskie, tak moglibyście to zapamiętać. Drugi moment jest to taki, że dolar a w mojej ocenie jest tani i warto go nabywać po to, żeby raz, żeby go mieć, a dwa, żeby tą poduszkę taką finansową czy bezpieczeństwa posiadać. To samo dotyczy pewnie też złotówek, jeżeli ktoś inwestuje na rynku polskim, ale skupmy się na razie na rynku amerykańskim. No i trzecia rzecz, jest to na pewno czas, gdzie można wykorzystać jakąś część portfela do tego, aby zabezpieczyć się przed spadkami za pomocą instrumentów właśnie pochodnych. Tak? To nie mówimy o dużych procentach portfela, o czym wspominałem, ale to jest jakby moje podejście do tych spadków, które mogą nadejść we wrześniu bądź też w październiku, co wiele instrumentów na to wskazuje, czyli rentowność obligacji, powtórzę, W I X, czyli instrument zmienności i tak dalej, i tak dalej. Czy jest to w mojej ocenie taki scenariusz bazowy? Pewnie dzisiaj bym postawił mniej mimo wszystko na to. Dlaczego? Dlatego, że sytuacja wygląda w ten sposób, że po, po przeciwnej stronie rynku mamy do czynienia, mamy do czynienia z silnym graczem. Tym graczem jest oczywiście Fed. Patrząc na ostatnie ruchy Fedu, Fed przy obecnych stopach procentowych może ze dwa do trzech procent spokojnie w bardzo szybki sposób obniżyć te stopy i te realne stopy będą blisko zera, czyli takie stopy, które mm, są akceptowalne na, na, na dzień dzisiejszy. I Patrząc historycznie, ta decyzja czy te ruchy będą bardzo dynamiczne i bardzo szybkie. To nie będzie tak jak w dwa tysiące ósmym czy w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy to się działo stopniowo, po trochę. To będzie szybkie cięcie, bardzo szybka reakcja. To, co widzieliśmy też w czasach kowida. Także Fed jest tutaj graczem, który ma taki, tak, taką amunicję. Bym powiedział, druga rzecz to jest dodruk, który także mogą wprowadzić w drugiej kolejności, ale oczywiście to spowoduje wzrost inflacji, tego pewnie by od razu nie chcieli. No i trzecia rzecz, to co trochę też już powiedziałem, że spółki technologiczne bardzo mocno urosły, tak? A to spowodowało wzrost indeksów amerykańskich, ale jest ogrom spółek, ogrom rynków, które są bardzo nisko wycenione, które warto nabywać. Ja uważam, że skoro mamy taką sytuację przed sobą wrześniowo-październikową, gdzie te spadki mogą nabyć, to przy moim portfelu, który jest w osiemdziesięciu pięciu procentach tak naprawdę zainwestowany, nie będę dobierał, ale jeżeli te spadki by się wydarzyły, to jest ten moment w cyklu koniunkturalnym, gdzie powinniśmy mieć minimalny poziom gotówki, te kilka, dwa, trzy, maksymalnie pięć procent wolnych środków, czyli to byłby ten moment, kiedy przy aktualnych stopach procentowych, przy aktualnym momencie cyklu koniunkturalnego, to byłby ten moment może nie all in, tak, ale rzeczywiście pod względem inwestycyjnym firmy, czyli moje ciągi produkcyjne, jeżeli chodzi o rynki, powinny osiągnąć no, zaangażowanie bliskie maksymalnego, czyli ten proces produkcji maksymalny. I wracając do tych rynków tanich, w mojej ocenie one mogą być jeszcze tańsze, ale nawet jeżeli nie będą tańsze, to te spółki są dzisiaj pomijane, co powoduje, że zarządy to widzą i dokonują tak zwanych buybacków. Odwra- jakby historia do poprzedniego filmiku o PayPalu, to jest jakby jeden z przykładów, o których wspominam, gdzie skupowanie akcji spółek, które są nisko dzisiaj wyceniane przez zarządy, uważam za kolejny argument za tym, że jeżeli doszłoby nawet do jakiegoś zawahania na rynku, to po drugiej stronie w mojej ocenie jest tak duża przeciwwaga ku temu, że te spadki będą dynamiczne i bardzo krótkie, a odbicie spowoduje, że wy-, wyciągną się indeksy zdecydowanie wyżej. Czy to będzie sytuacja covidowa? Wydaje mi się, że podobnie to będzie wyglądało. To będzie takie V, tak? Czyli spadek i do góry, aczkolwiek głębokość będzie dużo krótsza, okres będzie dużo krótszy i to będzie bardzo, bardzo szybkie. Więc Takie jakby przewidywania dzisiaj na ten moment. Jeżeli spadki się wydarzą, no to wiecie co. Jeżeli by się nie wydarzyły, no to oczywiście rynki pójdą dalej i będą dalej sobie w naturalny sposób rosły. Czy oczekuję tych spadków? Tak, chciałbym, ponieważ chciałbym się pozbyć tych dziesięciu do piętnastu procent gotówki, która gdzieś tam leży jeszcze, e, przygotowana, mm, bądź nawet więcej, jeżeli będzie potrzeba, mogę z lewej kieszeni wyciągnąć coś jeszcze, ale mm, nie jest to żadne zaskoczenie, jest to normalna rzecz, dlatego też o tym mówię, abyście byli raz, że przygotowani do takiego scenariusza, wiedzieli, że jest to scenariusz pożądany i przy tych stopach procentowych, jeżeli to się wydarzy, to jest ten moment, kiedy powinniśmy się z gotówki, gotówki zupełnie. Więc um, bardzo ciekawe miesiące przed nami. E, uważam, że e, dosyć ważne, interesujące, więc e, bądźcie czujni. Wrzesień może być lekko spadkowy, później w październiku. No i oby to się zdarzyło, bo wtedy to już mamy te najlepsze miesiące i najlepszą część cyklu koniunkturalnego przed nami i raczej bez większych wybojów możemy kontynuować hossę no, w tej najbardziej dynamicznej, najszybszej części, gdzie tak naprawdę zarabia największe.
Trzymajcie się. Cześć.